Dzień dobry, cześć, witam Was na kanale Czarno na Białych. To jest kolejny odcinek z serii E-Gwiazda. Dzisiaj przed Wami kolejna przepiękna kobieta, aktorka musicalowa, którą możecie znaleźć i spotkać nie tylko w teatrze, ale słuchajcie i również na Wikipedii. Panie i panowie, przed Wami Marta Burdynowicz! Zapraszam, o jaka skromniutka.
Dzień dobry. Masz jakąś buziaka czy coś?
Zapraszam, witamy cię. Tak, no. Ja tak na siedząco, ale po prostu jestem już podpięty i tak dobrze. Bardzo mi miło witać Cię u nas w studiu na kanale Czarno na Białych. Jest mi niezmiernie miło. Wszyscy wiecie lub nie wiecie, Marta Burdynowicz jest aktorką musicalową. No i teraz masz dziesięć sekund, żeby wymienić wszystkie swoje największe produkcje. Czas start.
Zakonnica w przebraniu, Nine Rock of Ages, Madagaskar Musicalowa Przygoda, Piloci i zapomniałam. A Fame nasz dyplomowy?
Fame się nie liczy, bo to, jest, to już jest kolejna osoba, która mówi nam o fejmie.
Jak to Fame się nie liczy?
No Fame się liczy, no. Dobra, a w Twoim przypadku się liczy, ponieważ grałaś tam Mabel.
<laughs> Mabel Washington.
Jedną z, jakby z głównych postaci. Twój song był przekozacki, żeby tak powiedzieć.
<laughs> Fajnie, faj, fajny taki klimacik bluesowo-gospelowy, który ja lubię.
Jak wspominasz Akademię Muzyczną w Gdańsku? Ponieważ Marta też jest absolwentką Akademii Muzycznej w Gdańsku, Wydziału Wokalno-Aktorskiego Musical.
Tak, razem z Arkiem kończyliśmy, ale ja byłam y, dwa lata?
Tak. Ty byłaś wyżej, ty byłaś rok, ty byłaś rok wyżej, rok.
Rok, rok wyżej.
No to jak to wspominasz w ogóle?
No, niesamowita przygoda.
A takie twoje najlepsze wspomnienie, jakbyś miała powiedzieć, z Gdańska. Czy tego było dużo na pewno, ale, ale no, no, no.
Dużo było.
A najgorsze? <laughs>
<laughs> O Jezu, nie mamy tyle czasu! Nie, żartuję. E, najlepsze, wiesz co? Wszystko było fajne. Ja w ogóle y, nie wiem, i, i za, jakby zawodowo, w sensie, że to, co się działo na studiach, było fajne, bo, bo i zajęcia, które e, czasami też się odbywały i po nocach, i w weekendy, i to niesamowicie nas łączyło i gdzieś tam integrowało.
Mhm. Jest u nas taka tradycja, że każda osoba, która nas odwiedza, e, losuje specjalne zadanie, które musi wykonać podczas całego wywiadu i wykonuje cały czas to e, po prostu będzie podczas rozmowy.
Podczas rozmowy.
Także przechodzimy do challenge słoja.
Dobrze.
Dobra, chwytam. Jest nasz challenge, challenge swój. E, także śmiało. Chwytasz i losujesz.
Bęben maszyna losująca jest pusty, następuje zwolnienie blokady.
Tak. <laughs> Zwolnienie blokady.
Coś tam mam.
Dobra. No dajesz.
Jeśli tylko wizję masz, pomaluj Arkowi twarz.
Moje ulubione!
Moje też, ja jestem po prostu znaną, znaną lampucerą.
Lubisz malować? Lubisz, tak? Znane lampucera, okej. A ja?
Ja się śmieję, ale ja lubię.
Ja też uwielbiam, zazwyczaj w ogóle zasypiam na, na fotelu, jak mnie malują. Uwielbiam.
To jest y, specjalnie zrobiony research pode mnie, że ja lubię make-up i to jest po prostu ustawka.
Tak. Go! <clears throat> Więc tradycyjnie Arkadiusz ma wszystko przygotowane. Jakbyś mogła ostrożnie challenge swój przesunąć troszeczkę tak do przodu. To, bardzo ostrożnie, o, bo to bardzo drogi, bardzo drogi challenge. Dziękuję bardzo.
To nie są tanie rzeczy.
To nie są tanie rzeczy. Dobrze, czyli to, co my tu mamy w ogóle? Czy to ci wystarczy?
O!
Czy to ci, czy to ci wystarczy, aby... No, co my tu mamy? Paletkę masz, masz gąbeczkę, jest gąbeczka.
Jest gąbeczka.
Gąbeczka jest zwilżona.
Ale jest nawet kosmetyczka z Elzą.
Jest kos... No ojejku.
<laughs> Po prostu wiadomo było, kto przyjdzie.
Ogólnie moje założenie było takie tego zadania, żeby make-up był artystyczny. Żeby to nie było, wiesz, że tylko tutaj przypudrujemy i do widzenia, co byś miała zajęcie.
Okej.
Artystycznie dajesz czadu, nie? No i, i, i tyle.
No dobra.
No. Więc pani sobie tu zaczyna już kombinować i, i myśleć.
Jezu, a, a jakbyśmy drag queen zrobili?
O nie, nie, to na tym się chyba... No, rób what you want.
Do what you want, what you want, what you want, body.
Do what you want. <laughs> Powiedz mi, co było takim twoim... Albo dobra, niech sobie tam przygotuj.
Nie, bo wiesz co, ja tylko zobaczę y, tyłem do kamery, żeby nie było, że lokowanie produktu.
Przygotuj, przygotuj. Właśnie, właśnie.
<laughs> No, już powiedziałeś!
Ziaje może, właśnie, nie ma. Nie, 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 już teraz, teraz mamy cięcie.
To nie była ziaja tak naprawdę.
No trochę, trochę tego mamy, nie? Ale tutaj Elza niech sobie będzie na widoku.
Tak.
O, malowanie z Elzą. W ogóle co to jest w ogóle? Co to...
Yy, to jest nawiązanie do odcinka z Olą, Kosiorek Gotowicką.
Z Olą! Pozdrawiamy Olę Kosiorek serdecznie, pozdrawiamy. Mała syrenka tu sobie...
Naprawdę chcę.
Nie?
Nie, no.
Co było takim twoim, powiedz mi, największym, albo dobra, inaczej, co było twoim pierwszym dużym wyzwaniem takim scenicznym? Jaki był twój pierwszy musical, w którym wzięłaś udział? Nie Fame, nie Fame, poza, <laughs> poza ak akademią już.
Wiesz co, ja w ogóle y, chciałabym zacząć od tego, że my mieliśmy taką... Musisz bliżej się tutaj do mnie...
Dobrze, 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 bardzo chętnie, bardzo chętnie.
Y, przy, zapraszam. <laughs> Te perfumy nie były tanie. <laughs> Proszę wdychać.
<laughs>
E, wiesz co, y, jakby ja bym w ogóle zaczęła od tego, że y, my jeszcze będąc na studiach y, mieliśmy taką możliwość...
Mhm. Ale czad, mówię wam, to mega.
<laughs> Mieliśmy taką możliwość, żeby występować u Piotra Kosewskiego w Teatrze na Plaży w Sopocie, co było bardzo fajne.
<laughs> Tak. Pozdrawiamy ponownie Piotra Kosewskiego, to już drugi raz.
Pozdrawiamy. Tak, i w ogóle bardzo lubiliśmy tam, tam występować. No i myślę, że to było takie pierwsze coś, coś większego, w sensie w, w ogóle jakieś sceny, taki, po, gdzie, gdzie przychodzą ludzie, że są bilety i tak dalej.
Mhm.
Ale jeżeli tak pytasz stricte o musical, to, to pierwszą produkcją po szkole, i to w sumie tak mi się fajnie udało, bo od razu po, była Zakonnica w przebraniu w Teatrze Muzycznym w Poznaniu, który kocham, pozdrawiam wszystkich.
Okej.
No i gramy do dzisiaj tę Zakonnicę, więc już e, czwarty rok No.
A, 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 a takie, takie twoje największe wyzwanie na scenie?
Wydaje mi się, że jak do tej pory chyba Rock of Ages, dlatego że muszę grać tam e, dużo starszą od siebie osobę, e, m, która mm, <laughs> zajmuje się biznesem, który również nie jest mi o, y, o nie jest mi obcy, <laughs> nie, nie jest mi bliski, o Boże.
Mhm. Ale nie jest ci obcy.
E, no i myślę, że to w ogóle łącznie z tym, że nawet muszę, Buźka weź tak do mnie, e, łącznie z tym, że muszę, y, znaczy muszę, zmieniam głos po prostu, mówię niżej.
Dobrze. Mhm. Znaczy w ogóle granie starszych osób, osób, które gdzieś są jakby nie w naszym wieku, czy tak samo jak gramy dzieci, czy granie starszych, to jest mega, mega trudne, nie?
Tak, to prawda.
To jest mega trudne.
Także to jest dla mnie duże wyzwanie zawsze za każdym razem i e, to też, żeby się tak e, otworzyć i nie wstydzić się, e, nie wiem, e, dotknąć e, nawet koleżanek na scenie, że wy jesteście moje tutaj, a ja zawsze mam takie, <laughs> tak muszę się po prostu e, otwierać w głowie na to.
Tak. Tak, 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 tak. I też wystąpiłaś w Teatrze Muzycznym Roma. W musicalu Piloci.
Tak! Piloci!
Jak wspominasz?
O Jezu, no to jest w ogóle spełnienie moich marzeń, Roma, i zawsze chciałam, bardzo, bardzo chciałam tam wystąpić i e, dwa lata.
A wy to długo graliście, nie? Ile to było? Dwa lata to graliście? No to...
Plus próby, więc w sumie ta przygoda trwała, no, długo.
Mhm. Praktycznie się czy wydawało się, że bardzo długo, bo też graliście to codziennie przez dwa lata <laughs> praktycznie.
Bardzo. Tak, tak, tak. No ja akurat nie grałam zespołu, więc nie, nie grałam codziennie, ale faktycznie no i tak grałam przez pół miesiąca.
Hardkorowo.
<laughs> Dziękuję. Przez pół miesiąca, więc jest to, no kurczę, wspaniała, wspaniała przygoda. Ja w ogóle lubiłam bardzo ten spektakl. Lubiłam swoją rolę, yy, lubiłam muzykę i nadal lubię z tego spektaklu i z dużą, yy, z dużym sentymentem wspominam.
Mi y, grałaś tam postać pielęgniarka.
Mary, pielęgniarki angielskiej.
Gdybyś miała, o nawet ci powiem, że gdybyś tak miała na przykład zagrać nam jakiś fragment z tego spektaklu, że pamiętasz coś? Mam nadzieję, rekwizyt, proszę bardzo.
<laughs>
<laughs> Na przykład coś.
Oj, będzie zastrzyk prosto w D.
Poza teatrem też y, zajmujesz się dubbingiem, dubbingujesz.
Tak, mam to szczęście.
A jak to się w ogóle zaczęło? Jak, no masz to szczęście, bo do dubbingu się dostać. Czemu nie mogę się dostać do dubbingu?
Ale tu reklama, takie strzałki kolorowe, Arek do dubbingu.
Do dubbingu. A propos dubbingu, a powiedz mi, jak to się zaczęło?
Zaczęło się od warsztatów dubbingowych w studiu S D I Media i podczas tych warsztatów po prostu zostałam, no, można powiedzieć, zauważona i Asia Węgrzynowska-Cybińska, którą kocham, pozdrawiam i ściskam, która prowadziła te warsztaty, właśnie dała mi taką szansę, żebym spróbowała i swoich sił. No i tak się zaczęło.
No ale dubbing jest super, tylko nie ma czego, można sobie zmieniać głos w ten sposób. A słuchaj, mam dla ciebie bardzo fajne zadanie. Jeżeli już chodzi o dubbing, to mam dla ciebie takie Jakbyś mogła jakimś bardzo ciekawym głosem nam przeczytać zaznaczony fragment, jest to... Czy gdzieś był zaznaczony fragment? O, proszę bardzo, to jest, to jest instrukcja obsługi, słuchaj, okapu.
No ale to zawsze lepiej niż książka telefoniczna.
Yy, tak, lepiej niż książka, niż książka telefoniczna. Masz tutaj dwa y, fragmenty zaznaczone, to jest czyszczenie obudowy i tutaj masz wymianę żarówek. Jakbyś mogła to jakimś bardzo fajnym głosem to trzasnąć.
Wymiana żarówek. Usuwając szklaną osłonę żarówki, staną się widoczne. Działaj ostrożnie. Upewnij się, że wyciąg jest odłączony od sieci i że żarówki, które należy wymienić, nie są gorące. Używaj żarówek o maksymalnej mocy dwadzieścia watów.
A to?
Dawaj czyszczenie obudowy. A jakimś innym, no.
Czyszcz... Czyszczenie obudowy. Zalecane jest mycie miękką szmatką namoczoną w ciepłej wodzie z dodatkiem mydła lub płynu do mycia naczyń. Po umyciu dokładnie wytrzeć do sucha.
Brawo, w ogóle wygrałeś życie. No, w ogóle to jest sztos jakiś w ogóle.
Teraz już tylko po prostu główne role w Disneyu.
Główne role w, Dis w Disneyu, tak. A taka twoja największa produkcja w dubbingu?
Dumbo Disneya, które w zeszłym roku było w kinach i miałam tam możliwość e, zaśpiewać e, i pogadać.
O.
<laughs> Także bardzo się cieszę, bo no to jest też takie moje marzenie. E, musisz tutaj mi dać buźkę. E, <laughs> moje marzenie w Disneyu kiedyś coś zrobić, więc to, więc to jest wspaniałe, że
<laughs> Tak będę ci tak... No, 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 no. Ekstra, nie no, Disney mega sprawa. A jakbyś miała w ogóle, wracając jeszcze na scenę, yy, powiedzieć...
tak. Zamknij, zamknij i mów.
Dobra, dobra.
Znaczy zamknij oczy, otwórz buzię.
Zamk dobra, mhm, mhm. <laughs> Jaka była twoja największa wpadka sceniczna?
<laughs> No. O Jezus.
Masz takie coś? Już ostatnio opowiadaliśmy w ogóle o wpadkach scenicznych, ale to jest bardzo ciekawy temat.
Mam i chyba to jest właśnie związane z wcześniej wspomnianym teatrem na plaży w Sopocie, bo pierwszy raz w życiu, nie ruszaj, nie żartuję, pierwszy raz w życiu mi się zdarzyło mieć czarną dziurę w głowie na scenie i totalnie nie pamiętałam tekstu piosenki, totalnie, w ogóle ni- nic, nic, blackout.
Mhm. Mhm. Oh my gosh, oh my gosh, ale... Mhm.
No i przerwałam.
W ogóle stałaś jak ten, jak wryta?
Znaczy do pewnego momentu śpiewałam, potem przestałam i w ogóle do pianistki, bo jeszcze szczęście w nieszczęściu było takie, że ja miałam tam taką rolę takiej diwy, że ho, ho, ho. I, e, i normalnie do pianistki tak z, z pretensją zrobiłam, że maestro, jeszcze raz. I zaczęliśmy, dałam sobie jeszcze jedną szansę.
Ale zarąbiście wybrnęłaś, no bo to właśnie o to chodzi.
No starałam się, ale potem, ale <laughs> ten tekst mi się nie przypomniał i <laughs> zeszłam ze sceny, bo ja nie pamiętam, bo teraz jestem w ogóle jakby już parę lat do przodu i myślę sobie, że mogłam to ograć w taki sposób, że zejść po prostu taka sfochowana czy cokolwiek, a wtedy po prostu
Po prostu zeszłaś sobie. Do widzenia Państwu i...
Po prostu odczekałam chyba do końca i zeszłam. A jeszcze w kulisach, w kulisach wszyscy tam tekst mi podpowiadali, ale to w takich sytuacjach to nie wiesz, jak masz na imię, nie? A co dopiero...
No i tak, oj tak, oj tak.
Także to chyba naj, taka największa, było mi strasznie głupio, ale w sumie jak tak e, patrzę na to z perspektywy czasu, to chce mi się z tego śmiać. I myślę, no tak myślę sobie, że kurczę, że chyba, zamknij oczka, że chyba każdy z nas jest jak ktoś mówi, że e, uczeń bez jedynki jest jak żołnierz bez karabinu, to aktor bez takiej wpadki dokładnie jest.
Oczywiście, to są w ogóle najlepsze momenty zawsze, w ogóle uwielbiam. Jest jak żołnierz bez karabinu. Słuchaj, wyjaśnij pojęcia takie, jakbyś miała właśnie, e, jakbyś miała wejść na Wikipedię i, i, i przeczytać najpierw Marta Burdynowicz, wiadomo, tam w Wikipedii.
W ogóle to jest głupie, bo cię maluję i chciałam, żebyś otworzył mi bardziej tę przestrzeń i sama to zrobiłam tę minę.
A!
A bo chciałam, żebyś ty to zrobił i ja to <laughs> zrobiłam.
<laughs>
Mogę, to jest strasznie głupie, no.
Bo, bo pewnie nie wiem, czy wiecie, ale Martę Burdynowicz możecie spotkać na Wikipedii już. To jest jedna z tych aktorek, spaceruje.
Spaceruję tam.
Wszyscy mieli za mało osób i stwierdzili, że ją tam dopiszą.
Ja właśnie nie wiem, ja, to są moje słowa, bo ja w ogóle nie wiedziałam, że jestem na Wikipedii, nawet dzisiaj się dowiedziałam.
I teraz tak jakbyś, <laughs> tak jakbyś właśnie miała wytłumaczyć pewne pojęcia, jakbyś miała wpisać na Wikipedię, na przykład takie pojęcie jak przepona, co to jest, proszę bardzo.
O Boże, to jest mięsień, który pozwala nam, pomaga nam w oddychaniu i odpowiednie jego używanie i napinanie w odpowiednich sytuacjach e, pozwala nam e, dobrze śpiewać.
Mhm. I powiedz to wszystkim do kamery, że przepona, bez przepony to w ogóle nic się nie da.
Ale ja miałam takie spotkanie, bo ja nie uczę tak jak ty, co prawda, ale kiedyś tam znajomy poprosił, że a może byśmy coś podziałali. I nasze pierwsze spotkanie wyglądało w taki sposób, że ja mu zrobiłam w ogóle godzinę oddychania. I widziałam, że on taki troszeczkę był zawiedziony, nie? Bo on myślał, że chyba będziemy sobie, nie wiem, śpiewać już tam jakieś e, trudne rzeczy.
Mhm, mhm, mhm. <laughs>
A, ale właśnie ja mówię, że kurczę, no to, to są takie bardzo ważne rzeczy, które ludzie, y, których ludzie nie... Może...
Pomijają często to.
To, dokładnie.
No. Flex.
<laughs> Puent i flex. To jest mój koszmar. <laughs> To jest takie flex, koszmar.
<laughs> Ko to jest to najgorsze wspomnienie ze studiów właśnie.
Nie, akurat flex jeszcze pół bidy, ale puent był gorszy.
Mhm.
To w każdym razie jest to takie zadarcie stopy palcami jakby do twarzy.
Dobra. Mhm.
No i co? Jest to część rozgrzewki baletowej, czyli moje ulubione. <laughs> Ja wbrew pozorom bardzo miło wspominam, to znaczy na początku to była dla mnie masakra w ogóle ten taniec klasyczny, ja się w ogóle czułam jak debil na tych lekcjach.
<laughs> Balet w sensie, na balecie.
Tak, ja się czułam jak debil i w ogóle, <laughs> ale, ale pani od baletu jest wspaniałą osobą i do dzisiaj mamy kontakt, nawet rozmawiałyśmy przez telefon jakieś dwa dni temu i jakby t- później, jak już na drugim roku w ogóle to już inaczej do tego podchodziłam, ale ten pierwszy rok to miałam takie, Boże, i, i zawsze na tej baletówce tak, Boże, ja chciałam śpiewać, nie?
Mhm.
A jest jakiś w ogóle mm, na przekątną i jakieś <laughs> w ogóle, nie?
Mhm, mhm. <laughs> O, chyba po raz drugi pozdrowimy panią Borowską.
Pozdrawiam.
Ale jestem już ładny, czuję, że jestem ładny.
Zawsze byłeś ładny.
No, teraz jestem w ogóle ładny. A powiedz mi, jak wspominasz All Together Now? O, bo Marta była, słuchajcie, jurorką na, na Polsacie.
O, kto do tego dopuścił?
W, kto do tego dopuści? Reżyser.
<laughs> Śpiewajmy razem, tak? Się to nazywało Śpiewajmy razem, All Together Now.
Śpiewajmy razem All Together Now, tak.
No, przygoda, nie?
Fajna, bardzo fajna.
Ale was to było tych jurorów, ile setka was była?
Setka. Tak.
No.
Była nas setka y, osób.
A ty chyba siedziałaś tak centralnie na środku w ogóle, że...
Tak, i w ogóle miałam to szczęście, bo w pierwszej edycji siedziałam na środku na dole, a potem siedziałam na środku wyżej, więc y, gdzieś tam, potem nas przesadzali.
A, no, awans.
Bardzo fajnych ludzi poznałam, takich, z którymi się przyjaźnię do dzisiaj. I ten kontakt sobie utrzymujemy.
Mhm, super.
E, fajne było to, że można było e, po prostu poznać ludzi związanych z muzyką. Strasznie się cieszę, że jestem w Rock of Ages, bo
No bo muza lat osiemdziesiątych, nie?
moje klimaty, ja w ogóle zawsze mówię do moich rodziców Justice, czyli właścicielkę klubu dla dżentelmenów, jak sama o sobie każe mówić.
A w Rock of Ages kogo grasz, pochwal się nam? Ale w ogóle mega jest ten spektakl i ja też tutaj go polecam, bo byłem i tak byłem.
Już byłeś? Ma, ma, pozdrawiamy Madzię Placek-Boryń.
Pozdrawiamy.
Zresztą ja z Madzią jestem jeszcze na roli w y, Zakonnicy w Przebraniu. Więc my, się, my tak jesteśmy w dwóch spektaklach razem i no.
O! Czekaj, jedno oko otworzę sobie, żeby tutaj...
A proszę bardzo.
Wymień y, trzy polskie słowa, których nie odmienia się przez przypadki.
Kakao, radio i...
Y, wymień y, trzy tytuły piosenek zespołu Lady Pank.
E, y, zawsze tam, gdzie ty, e, na co komu dziś, ta sama miłość, to to. E, I e, e, czyli na co komu dziś, to jest chyba tytuł, a trzecia kon- konstelacje.
Wymień trzech znanych polskich youtuberów. Arkadiusz Borzdyński.
E, Abstrahuję T V, bo oglądam, Red Lipstick Monster, co jak widać też oglądam. E, i na przykład e, program e, mm, e,
Czyli dużo czasu spędzasz na internecie, na YouTube.
e, lubię YouTube'a.
Szczególnie kanał.
Mm, czarno na białych.
No proszę. Że ale...
<laughs> Ja już mam zasubskrybowany ten kanał, a wy?
Jeszcze by się zastanowiłem. <laughs> Wymień trzy programy telewizyjne z Kubą Wojewódzkim.
Kuba Wojewódzki, e, mam talent i, e, i, i...
Ona, ona...
X-Factor kiedyś był, a już nie ma.
Był. Tak, tak. Dobrze. I co wio? I to wsio? Dobrze. To w takim razie, skoro wsio, to nasza wspaniała gwiazdo Marto. U nas jest taka tradycja, że podejdę do kamery, że tak tutaj podejdę, żebyście sobie obejrzeli. U nas jest taka tradycja, słuchajcie, że gwiazda, którą zapraszamy, na koniec śpiewa nam y, coś. Tylko jeszcze nie wiemy, co nam zaśpiewasz. Bo zawsze tak fajnie nam wychodzi, że nawiązujemy jakimś y, songiem do tego, co tutaj...
Do łezki łezka, aż będzie niebieska. <laughs> Wszystko pasuje.
Znasz taki utwór?
Znam. A ty nie?
Ja nie znam. Nie.
<laughs> Stare polskie piosenki.
Okej. Okay. Aha, bo jest łezka. <gasps> Pięknie! Ale trochę jest drag queen.
Jest trochę, tak troszkę taka delikatna drag queen.
Trochę jest... Czyli można by trochę coś z Lady Gagi, ale coś smutnego. Bo ona jest trochę drag queen, ale coś...
No trochę jest. I lubię na przykład y, Speechless albo e, z tego nowego filmu Narodziny Gwiazdy e, Always Remember Us This Way albo I'll Never Love Again.
O. Y, I Will Never Love Again. Chyba kocham.
Tak.
Chyba uwielbiam i chyba ubóstwiam.
Ja też.
Może być? W takim razie zapraszamy na wspaniały wykon Marty I Will Never Love Again, Lady Gaga i Arkadiusz Borzdyński, drag queen.
Pa.
Pa!
Wish I could, I could have said goodbye. I would have said what I wanted to. Maybe even cried for you. If I knew it would be the last time, I would have broke my heart in two, trying to save a part of you. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No other name falling off my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Or let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I'll never love again. Love again. Oh, oh, oh. When we first met, I never thought that I would fall. I never thought that I'd find myself lying in your arms. Mm, and I wanna pretend that it's not true. Oh, baby, that you're gone. 'Cause my world keeps turning and turning and turning, and I'm not moving on. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. No other name falling off my lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Or let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I'll never love. I don't wanna know this feeling unless it's you and me.
I don't wanna waste a moment. Ooh. And I don't wanna give somebody else the better part of me. I won't run away for you. Ooh. Don't wanna feel another touch. Don't wanna start another fire. Don't wanna know another kiss. Baby, unless be all your lips. Don't wanna give my heart away to another stranger. Or let another day begin. Won't even let the sunlight in. No, I'll never love again. Love again, love again.
Dziękujemy Wam bardzo, że byliście. Marta Burdynowicz oraz Arkadiusz Borzdyński w roli Drag Queen. Dziękujemy za wspaniały, czy ja dziękuję za wspaniały make-up.
Ja dziękuję za zaproszenie.
Jestem totalnie zrelaksowany. Oglądajcie kolejne odcinki na kanale Czarno na Białych. Zapraszamy Was na kolejne spotkania ze z wspaniałymi gwiazdami. I co? I, i tyle. Aha, i będę powie- muszę powiedzieć to, co mówię zawsze na końcu, czyli niech moc będzie z Wami. Trzymajcie się ciepło, pa!